Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, milady, kłaniam się nisko. Dzisiaj, moi drodzy, wystartowała wyprzedaż letnia. Ja ją nazywam wakacyjną, ale to jest summer sale. I sprawdzimy sobie, czy można za niewielkie pieniądze kupić uśmiech dziecka, czyli nas. <laughs> Czy jesteście w stanie kupić sobie fajną grę i fajnie w nią pograć, bo jak wiecie, letnia wyprzedaż. Akurat na Steamie muszę powiedzieć, że to nie jest taki scam, jak w większości wyprzedaży z okazji różnych tam Black Friday'ów i tak dalej. Tutaj faktycznie te gry potrafią być dużo taniej niż kiedykolwiek były i można w ten sposób zamiast jednej, dwóch gier kupić ich kilka więcej. Czy będzie porównanie z GG Deals? A nie wiem, Karigoda. W każdym razie pierw zobaczmy, co na głównej stronie. Nie wiem, czy główna strona jest spersonalizowana dla konkretnego użytkownika, czy jest ona taka sama dla was wszystkich, czy ona się po prostu rotacyjnie zmienia. Natomiast na głównej stronie największe kafelki, które tutaj no, od razu nam informują, że to są najważniejsze produkty, najlepiej przecenione. To co? Forza Horizon 5. No niby spoko, jeżeli ktoś lubi, natomiast Forza Horizon 5, z tego co wiem, mamy w Game Passie. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Jeżeli ktoś posiada abonament. Rainbow Six Siege za 31 zł. To jest naprawdę dobra cena. Czy będę grał w Expect to Die 3 na VR? Chyba tak. To jest dobra cena, chociaż wiecie, co jest ciekawe? Tutaj nie ma minus ceny jakiejś. Czyli nie wiem, to jest na wyprzedaży, czy to jest regularna cena 31 zł? A! Poczekajcie, bo to jest ciekawe. Patrzcie, co zrobione jest. Oni muszą... A, widzicie. Jeżeli Steam sprzedaje produkty w Polsce, to musi dostosować się do polskiego prawa, tak? Czy europejskiego, że muszą być pokazane ceny najniższe z ostatnich 30 dni wstecz. W Europie, tak, w Unii Europejskiej. Więc to też jest ciekawe i możecie dzięki temu sprawdzić sobie, jak te ceny wyglądały wcześniej. Dobra, Call of Duty Modern Warfare 2, 190 zł. Project Zomboid za 61 zł. Outlaścik Trials 118, niewielka przecena. Sons of the Forest 111 zł. Hogwarty 215, Elden Ringi, New World, KKW, Stellaris za 46 zł, Stellaris, Jedi 224. O!
I to powinna być... Taka powinna być regularna cena FIFA. 70 zł. A w wyprzedaży powinna kosztować 5 zł. Szczerze mówiąc. Dobra, poczekajcie. I teraz tak. To są te główne. Steam Deck. Jeżeli ktoś jest zainteresowany kupieniem Steam Decka, to teraz chyba do tego jest dobra okazja, bo kosztuje on w zależności od abonamentu, w zależności od pakietu, macie coraz to większą zniżkę, czyli im droższy, tym tańszy w teorii. Podstawowy 1709 zł kosztuje. W ten najbardziej podstawowy z futerałem. Ten 256 giga ze szybszym dyskiem SSD 2124 to jest minus 15, a ten najdroższy pakiet z najszybszą pamięcią, z futerałem i tak dalej, i tak dalej. 2479. Ta stacja dokująca jest zajebista, jeżeli ktoś planuje tego Steam Decka później podpinać do jakichś telewizorów i komputerów albo czegokolwiek. No i 100 najpopularniejszych gier, które na Steam Decku są sprawdzone i działają. Patrzcie, ciekawostka, nawet Battle Beat Remastered ostatnio przez nas sprawdzany. Witajcie, cześć. Moi drodzy, z takich gierek, które są pozostałe tutaj do samego dołu, to widzimy na pewno takie fajne gry jak SnowRunnery, Space Engineers, chociaż ja jeszcze nigdy tej gry nie złapałem. Satisfactory, bardzo dobra gra, w przecenie minus 45%. Terraria za 17 zł. Void Train niekoniecznie polecam, wyszła ta gra, znudziła mnie po 2 godzinach. Ale jak to woli, może kogoś tam naprawdę to zaciekawi. Bardzo fajna gra Warhammer 40 000, chociaż Darktide, ale ja widzę tutaj jakieś mieszane recenzje, nie wiem dlaczego. No i Wiedźmin. Wiedźmin, pokażcie ten pakiet, jaki to jest. Oj, przepraszam. Dobra. Tylko że tak, Wiedźmin to jest ciekawe. Wiedźmin pewnie normalnie by był za 19 zł. Bo to jest jego standardowa cena po przecenach. W promocjach 19. Wręcz aż śmieszne te pieniądze są, nie? Ale Dlaczego tylko aż 30 zł? Bo może nowy sezon wychodzi i może połączyli to z hypem. Nie wiem, ale tak się śmieję, bo Wiedźmin już za niedługo free to play chyba będzie, nie? No oni już tak po prostu go wyprzedają od wielu lat. Musiałbym zobaczyć, jakie są zarobki CD Projekt w związku ze sprzedażą samego Wiedźmina 3. No dobra. Ale możecie kupić sobie edycję kompletną za 44 zł. No nie wiem, czy jest jeszcze ktoś z Polaków, kto nie ma tej gry. Nie wiem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze nie ma tej gry. Dobra. Dobrze, a sprawdźmy w takim razie giereczki, które... Cyberpunk 99... Dobra, sprawdźmy w takim razie giereczki, które... O, patrzcie! Counter Strike jest normalnie aż free to play z okazji przeceny. No. Red Dead Redemption? A co mnie obchodzi Red Dead Redemption? Gdzie on jest? 80 zł. Dark Soulsy.
PEGI 16.
Kiszak mnie ciągle kusi, codziennie mówi: daj, graj Dawid w Dark Soulsy, musisz przejść Dark Soulsy. Ale to są Dark Souls 3. No. O, Kamilek. Dzięki, Tysu, chyba okej. No, Kamilek by chciał, żebym grał. Dobrze, bo się tak zatrzymałem, rozmarzyłem i tak dalej. Sprawdźmy. Kamil, patrz! Twoje gry ulubione. Dragon Ball seria gier możesz mieć w przecenach. Chłopie. Kakaroto, Kokoto. Xenoversy. No dobrze. A, bo tu są serie gier wyróżnione. No dobra, a jak ktoś jest fanem Super Fallouta? 76, najlepszy Fallout. Patrzcie, możecie mieć Fallouta. O, 22. O, fajne. Fajne przeceny, muszę powiedzieć. Ceny ciekawe. Shelter. Mhm.
Train Classic Simulator. Dobrze. Jeszcze jaka seria jest wyróżniona? Company, Battlefield, seria gier. Ale Battlefielda serię gier bym zobaczył. Patrzcie, Wiedźmin 1 za 4,49. Wiedźmin 2 za 5,99. I Wiedźmin 3 za 29, to już było. Elder Scrollsy. Patrzcie, The Elder Scrolls Online abonament 23 zł. Halo. A teraz tak, sprawdźmy tego Butterfieldsa. A nie, przepraszam, abonament, co ja powiedziałem? Ta gra nie ma abonamentu, nie? Ją się kupuje, czy jak to działa? Czy podstawka? No. Battlefield 3. Co to jest Battlefield? A, bo to jest premium edycja. Dobra gra. No, bardzo dobra gra. Edycja premium, ona zawiera wszystkie dodatki. Aha! A czy Bad Company 2 nie jest wycofane w ogóle? Ze sprzedaży? No nie wiem, to dziwne. Podstawka ona buy to play była dobra. Co my tam jeszcze mamy z tych przecen do sprawdzenia? Więc tak, kochani moi, jeżeli ktoś z was chce i przykładowo, dobra, jakie gry ostatnio mamy? Halls of Torment, 17 zł. Patrzcie, proszę bardzo. Gra, która kosztowała 22 zł, kosztuje 17. Polecam. Z takich moich polecajek, co jest fajną grą. 22 zł, a tutaj 17 teraz. Polecam Halls of Torment. Ok. Sprawdźmy teraz Kingdom 80s, czy potaniało? Moi kochani, potaniało, ale to nie wiem, czy to jest promocja, czy to jest z okazji premiery. Nie, nie potaniało, przepraszam. Więc 49 zł nie ma nic wspólnego z wyprzedażą. Fajna gra, dzisiaj też będziemy kontynuować. Czy może Gothic, moi drodzy, Gothic Gold Edition, proszę bardzo.
Niestety nie ma to nic wspólnego z wyprzedażą, ale jest coś takiego jak Gothic, moi drodzy, trylogia i to się nazywa Gothic. Ja miałem kod nawet, że możecie za 8 zł kupić trylogię Gothica, jak ktoś jeszcze nie ma. To ja miałem wykrzyknik Gothic, czekajcie, wykrzyknik Gothic. Nie, nie mam tego kodu, ale możecie sobie znaleźć na G2A na przykład, są Complete Edition, tak. Gothic Complete... Czekaj. No. Nie ma. Czy ja coś zamierzam kupić? Powiem szczerze, chyba nie. Jest kilka takich różnych gier, które gdzieś tam może mnie interesują delikatnie, ale to nie są też takie promocje, które powodują, że od razu lecę i kupuję. Odkryj okazję jedna za drugą. A co to jest? Kliknę. Aliens. Nie. Formuła.
Welcome to Las Vegas.
Nie.
Meet Dave, an interesting little human with a precarious love for the sea.
Dave. Może. Street Fighter 6. Nie polecam.
Fighting is an art.
Co ty dupisz? Forever Skies. Podobno dobre. I polskie. Uncharted. Age of Wonders, moi drodzy. Sifu. Only Up. Ale faktycznie ludzie hejtują, jakby recenzują, że to jest gówno. Ale ta gra jest popularna tylko przez streamerów tak naprawdę. To by zginęło w gąszczu wszystkich gówien. A? Nie wiem. Slavic Punk Oldtimer. Football Manager, o. Starfield, kupcie se. No i to tyle, moi drodzy. Dostałem jakąś kartę? Nie wiem, może coś dostałem. Euro Truck Simulator 2. 19 zł to uczciwa cena. Dobra, gry poniżej 40 zł. To was interesuje jako Polaków. Doom! Humankind! Metro Saga Bundle. Co?
38 zł za Metro Exodus, Metro Redux i Last Light? Wow. To jest właśnie gigatanie. No, także Januszowe te ceny. Oto ile zaoszczędzisz? A no bo ja chyba mam te pozostałe wszystkie, więc... No. Poniżej 40. O. Deep Rock Galactic. O, wpis do gier tutaj już dodanych. DBD kosztuje 28 zł. Deep Rock Galactic. O, też dobrze. Terraria. Mortal Kombat 11? Za 22 zł z 200. Why not? Arma 3 za 29 zł, jak ktoś jeszcze nie ma. Brotato za 14. Seven Days. Kingdom Come Deliverance 26 zł. Dying Lightcik pierwszy za 26, polecam. Black Mesa za 17, a ja już ją mam, ja ją kupiłem za normalną cenę. Ja ją muszę przejść w końcu. Mhm. Wormsy WMD, Portal 2 za 4 zł. Darkest Dungeonik pierwszy za 34. Slayer, Despire. No, dużo fajnych gier.
Tak, Black Mesa to Half-Life 1. A czekajcie. A są jeszcze... Bo gdzie są jeszcze te bundle, te zestawy? Moment, tutaj, jak tutaj bym zrobił wyróżnione serie. Bundle, moment, bundle. O. Minus 70, minus 80. Subnautica. Zestaw Stellaris. Portal, bundle. No niestety. Construction Simulator. Alieny. Zobacz, ile Exodus Gold kosztuje. A co to jest Exodus? Exodus Gold. Ale o czym ty mówisz? Najwyższa cena. Oho. A, że Metro Exodus Gold Edition. O to ci chodziło. Metro Exodus Gold. To trzeba by było zobaczyć. A w ogóle co to są te Gold Edition? 32 zł. Metro Exodus, Metro Some Story, Two Colonies, Metro Exodus. A że dodatki tam są. Aha. O. Dzień dobry, siema Gerard, witam. Dumek.
Warhammer seria franchise. Tu się pieniądze robi. Tu są pieniądze. Tu są pieniądze, moi drodzy. Dobra. Powiem wam tyle. Styknie tego przeglądania. Każdy znajdzie coś dla siebie na pewno. O ile w ogóle ktoś z was jeszcze szuka gier? Czy już przyzwyczailiście się do tego, że nie wiem, macie abonament i tylko z tego abonamentu macie gry? Także będę jeszcze tutaj, jak będziecie mieli ciekawe jakieś propozycje, wrzucajcie je u nas na Discord w zakładce tam promocje, gry i tak dalej, tam możecie wrzucać, czy tam propozycje, bo wyprzedaż trwa do kiedy? Wyprzedaż trwa do 13 lipca i to jest moim zdaniem spoko, bo macie dużo czasu, 2 tygodnie.